W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Tomek Jabłoński, czyli człowiek, który odniósł na dzisiejszej gali najłatwiejsze zwycięstwo, choć niekoniecznie w takiej formie, jakiej by chciał, jest z nami. Tomku, witam.
Witam, witam.
Jak się dowiedziałeś o tym, że dzisiejsza twoja walka się nie odbędzie?
Wiedziałem, że są problemy z moim zawodnikiem, który był na początku wystawiony. Wiedziałem, że jest problem z wizą i przyjedzie rezerwowy zawodnik. Nastawiłem się na zawodnika rezerwowego, no niestety ważył dużo, dużo za dużo i się nie zgodziliśmy na tą walkę, bo przekroczył limit po prostu wagowy.
Ile to było kilogramów?
9, więc to już jest dwie wagi wyżej, dwie kategorie wyżej, więc
Ale nie wyglądasz na wkurzonego.
jestem wkurzony trochę ze względu na to, że nie zaboksowałem, przygotowałem się ciężko do tej walki, chciałem pokazać, że jestem w dobrej formie. Udało się to w Gdyni, jestem cały czas, podtrzymuję tą formę, więc chciałem się zaprezentować dobrze zaprezentować tutaj w Warszawie. No niestety nie udało się, nie było przeciwnika, tak.
Jesteśmy już po dwóch walkach, aktualnie walczy Sergiej. Jak ty oceniasz te dwie pierwsze walki w wykonaniu naszych zawodników?
Nie oglądałem dokładnie. Michał, raczej Mazik miał ciężką przeprawę, widziałem tam walka wyrównana. No na szczęście w ostatniej rundzie się mocno spiął i wygraliśmy walkę. Michalusa walki nie widziałem dokładnie, widziałem pierwsze dwie rundy, które moim zdaniem wygrał. Nie wiem, jak według sędziów. Później słyszałem, że miał problemy, nie mogę wypowiedzieć. No, Dawid jest młodym zawodnikiem, jeszcze wiadomo, może złapie trochę doświadczenia jakiegoś, nie wiem, czego zabrakło, nie oglądałem walki tak naprawdę.
Czy to, że dzisiaj cię zabrakło na ringu, znaczy, że zobaczymy cię szybciej w przyszłym roku?
Nie rozmawiałem jeszcze na ten temat z trenerem, więc nie wiem dokładnie. W styczniu miał do Azerbejdżanu prawdopodobnie jechać Mateusz Tryc. Może pojadę ja, jeżeli nie walczyłem. Jeszcze nie rozmawialiśmy na ten temat. Trzeba trochę spokoju po walkach, niech się cała gala skończy i wtedy spokojnie usiądziemy pewnie z trenerem i zadecydujemy.
Niebawem walka Adamka z Cunninghamem. Twoim zdaniem jak ona się skończy?
No chciałbym, żeby Adamek wygrał, no ale Cunningham też jest niebezpiecznym zawodnikiem, bardzo silnym, no ale Adamek sobie musi poradzić spokojnie.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.